A więc witajcie wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony EmotivPL i to jest G T A, tak, G T A San Andreas, troszeczkę zmodyfikowane, a mówiąc troszeczkę jest czterdzieści modów, których nie ogarniam, ale tak, zaczynamy od nowa. Jest tutaj między innymi jakieś Slow Andreas, jakieś tam widzenie za kierownicy, różne, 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 naprawdę, różne, różne mody. I tak, jak widzicie tutaj prawie każde auto jest zmienione, ale dobra, przejdźmy do gry może. Nowa seria, tak myślę, że to będzie nowa seria, w której, o jeszcze licznik jest jak widzicie, w której będę albo grał jakieś misje, albo po prostu wolna gra. Też to taki, może taki bardziej filmik testowy, tak jak z Crashdoya. Nie wiem. Oj, coś tu jest tutaj, tutaj, no. Ojej. Zaraz zobaczymy. No, bardzo mi się... Takie zwykłe G T A trochę mi się nudzi. Ale takie zmodyfikowane jest całkiem spoko. Jest tu sporo modyfikacji. Bankomat mod, yep, yeah. Co tu mogę zrobić? Uuu. Uuu. I co? Animacja. Ciekawe. Dostaliśmy piętnaście tysięcy. Może to jakiś kredyt. Nie wiem. Co, co, co to? Samochód mój. What the fuck? Babka. Nie wiem, co to ma. Nie, dobra. Nic. Mm, a kierownicę? Znaczy, no. Widok. Wolicie taki, jak jeżdżę, może trochę to bliżej. Wolicie jak jeżdżę tak? Czy jak tak jeżdżę? To jest też dla was takie pytanko, bo ja nie wiem. I chcę się was spytać.
At least it was before I fucked everything up.
Mam nadzieję, że nie przeszkadza. No wiem przecież, że enterem się wsiada. Dobra, więc zrobimy pierwszą misję, żeby móc zapisać grę. O, fajny dom. Żeby móc zapisać grę i później też zapisywać. Big Smoke, spoko misja. Nie wiem, chyba nie opłaca się oglądać tych filmików. Więc ich nie będziemy oglądać. Dobra, będziemy jeździć rowerem. Rowerem!
Nie ogarniam tej zimy. Tu takie drifty można robić. Jak naciskamy S, to on tak, on szybciej jeździ. O, tak się rozpędza. Dobra. Mogę tutaj robić tam coś? O. O kurde, kurde. Zaraz mnie zabije. Zywamy. Nie, z taksówką. Tylko szybsze. Gdzie ja mam jechać, panowie? Kręcają. W zimę tak ciężko się jeździ. Lewy kontrol, co się robi lewym? Skacze się. Jedzie. Sweet. Sweet, nie wiem, jak się tam nazywa. Jedzie. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. Jest to seria zrobiona na... Fuck. Seria zrobiona na prośbę użytkownika, który nazywa się... Ups, zapomniałem. Zapomniałem, wiem, że on to wie. On mi to napisał w poprzednim odcinku. Hippo... Gamer Star... Sorry, przepraszam cię za to, że nie pamiętam tego imienia. Ale już po prostu dawno zobaczyłem ten komentarz, a u nas nie było internetu, nie wiem jak u was. Tak, nie było u nas internetu, nie miałem jak wrzucić filmik, więc teraz jak oglądacie, to na pewno jest. Więc przepraszam was za to i zapomniałem niku, jeżeli, jeżeli on na pewno mnie teraz ogląda, tak myślę, myślę, że mnie ogląda. Oglądasz mnie, to napisz w komentarzu. Jak mnie oglądasz, napisz w komentarzu, tak. Komentuj w komentarzu, super. Napisz. <laughs> Żartuję oczywiście. Nie no, masz napisać. Nie obrażę się. I to wszyscy będą wiedzieli twój nick. Hippo. No, ja wiem, cicho. Gramy G T A. Co ja teraz robię? Robię misję, jeżdżę. Już znam tą trasę, bo jeździłem tędy z dwadzieścia milionów razy. Razy trzy. Razy osiem. Mam czekać na Rydera. Ryder. On chyba czeka na mnie. Jedziesz! Fajny samochód tu był. O kurde! Zabiją mnie! What the fuck? Ja pieprzę! Zginąć w pierwszej misji to jest... Oh my god! Jaka lama. W pierwszej misji zginąłem, o ja pieprzę. Nie no, spoko. O. Weather normal, dobra. Co ja tutaj zrobiłem? Przepraszam was za to, sorry, taki fail. Zamyśliłem się, po prostu zacząłem coś gadać. E, modyfikacja Car Spawner. Dobra, tym jedziemy, cokolwiek to jest. O. E, kierunkowskazy są nawet, ludzie. A, pierwszeństwo miałem wziąć.
Dobra. Co za fail. Pierwszej misji zginąć. To za blisko jest chyba. O, dobra. Tak może. Niektóre takie głupie są. W środku tak, ale niektóre są spoko. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Cóż za fail. Stacja paliw jest. O, to było epickie, no. To było epickie. Kurde, gdzie ja jadę? Pobita szyba, nie widzę nic. Jedziemy, tak. Jakiś kierunkowskaz się włączył. Jedziemy. Mm. Kurde, jeździć nie umiem. Nie grałem z G T A. O Jezu, kiedy ja ostatnio grałem w G T A? Chyba jakieś dwadzieścia minut temu. Ludzie. Już się od, odzwyczaić można. No. No. Ale prawko mam, spokojnie. Mamy prawko. Tak to się jechać nie da, bo nic nie widać. No, znowu kierunkowskaz. O, jaki drift. Uuu, co tam mogę zrobić? Mogę wejść do domu. Uuu, uuu. I co, tylko tak jeden? O, o, o. Śpi! Śpi! Wezmę mu telewizor. W którym się bierze? Ten się bierze. W którym się telewizor bierze? Co ty? Mamy nowy telewizor, ludzie. Postawimy sobie go w domu gdzieś. Co nie? Fajny może być. Czekajcie, teraz tak nie ogarniam tej myszki. Co tu jest? Bathroom. Nie, ba bathroom, tak. Bathroom. Bathroom? Nie wiem. Dobra, mamy telewizor, ludzie. Idziemy. Można biec? No, można. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Telewizor. Złodzieje. Mogę wchodzić do domu, super. Modyfikacja oczywiście, tylko do tych na Gantom mogę wchodzić. Mój telewizor! Hey, where is my T V? Okej. Okay. Jedziemy. Dobra. Myślałem, że będzie black screen. Rowerem. Dobra, teraz pojedziemy normalnie. Strzelać można? Można strzelać? Nie można. Cycling skill. Cycling skill. Mogę skakać. Jamuś. Jedziemy.
Kierunkowskaz ma? Nie ma kierunkowskazu, co za rower? Nie połapię się, jak ja mam jechać. O kurde. Czemu tylko mnie goni ktoś się wyje? Tu jest granat dymny, jest granat dymny, jakby obcykałem tutaj. Nie ma, nie ma gran granata dymnego. Można wypaść z roweru, więc zaraz mnie zabiją i... Kurde! Siadaj, ziomuś. Rower ukradli. Siadaj! Ech, cóż za fajne. A można tak? O ja... E, nie wyszło chyba. Jadę! Jadę, ale kamerka fajna. Super. Spolszczenie chyba trzeba będzie ściągnąć z e Ethernet. Dobra, jedziemy tą misję, już mamy chyba zrobioną. Miejmy nadzieję. Spokojnie. Fajne te yy, B M X-y są takie grube koła moje. What the fuck? Dobra, wypadnę. Zawsze do tej misji kiedyś to się... No, byłem najwolniejszy, bo nie umiałem tak jeździć tak szybko, a teraz to już... Co jest? Ziomki. O, tak okej, jeździłem. Dobra, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, jeżeli tak... <laughs> Dobra, więc ja żegnam się z wami, na razie cześć, żartowałem oczywiście, sorry. Dopiero zacząłem. I już zginę zaraz, bo się zgubię. Jedziemy. Dobra, ciekawe czy stąd wyjadę, to będzie fajne teraz. Yeah, patrzcie, jaki skill. O. Dead. jedenasta dwadzieścia siedem już jest, więc dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Tylko czas leci. Nagrywam już jakieś trzy godzinki. Tak myślę. O. Jedziemy, jedziemy. Goni mnie, goni mnie. Goni mnie, goni, goni. Ojej, oj, goni, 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 goni. Dobra, teraz na speedzie, patrzcie. Cycling skill dostałem plus jeden. Żartuję oczywiście. Nie wiem jak się czyta. Patrzcie jak posuwam, patrzcie, to nikt mnie nie rusza. O, mnie goni, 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 goni. What the fuck? Mm. Oni tu będą takie drifty robić. Mm. What? I srot, i łomot, i w płot. I czemu... Bugi. Jestem koło ciebie, ziom. Jest. Yeah. Mission complete. Win. Zbagował się w płocie. Tam przez płot przejechał.
Yo. Za widmo. Można jakoś... Można, o jest. Rower mamy. Idziemy chyba po ten telewizor, co nie? No, postawimy się gdzieś w pokoju. The inside, coś tam. Dobra, jest fajny dom, już go widziałem pięćset razy. Ten jest zmodyfikowany. O, pistolet mamy. O, gramy na tym? Nie, nie gramy, bo za, cień, za cieńcy jesteście. Grać nie można z wami, dobra. Dobra. W here is my... My, my, my save point. Co? Wie, wie ktoś? Gdzie jest mój save point? Save point. Dobra, nie mogę zapisać gry. What the f... What the f... What the fuck? Dlaczego nie mogę zapisać gry? Napiłbym się czegoś. E. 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 Nie można. Co za szajs. Idę stąd. Ej, nie mogę zapisać save pointa. Już do Rydera mam iść. I co? Chyba cię... No. Już chcę zapisać gry. Grę. Save. Ja chcę zapisać. Save! Nie mogę. Nie mogę zapisać gry. Nie mogę. Nie mogę. No dobra, wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, zostaw pod filmem kciuk w górę oraz jakiś komentarz. Będę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny, co zmotywuje mnie do dalszej pracy i takie tam. Wiecie, o co chodzi. Czyli nie, to, to nie, to nie, to nie wiecie. Dobra, na razie, nagrywam kolejny odcinek, żeby nie stracić tego save pointa. Save point. Mam nadzieję, że później, później kiedyś to później kiedyś naprawię. Ale wątpię. I tak chciałem się was zapytać, czy mam robić ten, czy mogę sobie wpisać kodzik taki jak H S O I A M, z, z, z bronie wszystkie wziąć. To nie jest ten kod, ale mo można czy nie? Nie, nie, dobra, nara. Nara, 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 tak? Tak, nara? Nara? Mm-hmm. Dobra, narka. Mieliśmy po telewizor iść, ale nie idziemy, później, później, następny. Ciekawe, czy jest coś w garażu. O, coś tam jest. Nie, nie, ściana. Spoko. Nie ma nic w garażu. Złoty. Złoty, o, coś dzwoni. Odbiorę. Nie, nie, no. Return. Return. The Johnson House. Ausgaben. Zapisać gry nie mogę, yo! The fuck? Dobra, nara. Jeszcze raz mówię. Nie będę tego śpiewał. No, cześć. Chyba tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Nara, trzydzieści jeden modów. Mhm.